Witajcie ponownie, tak jak obiecałem, jestem z malowaniem. Chcę Wam zdradzić patencik do spraya. Normalny, zwykły spray. Tak, żeby się nie mordować paluchem, tylko po prostu mamy taki gadżet. Zwykły, prosty, plastikowy, bez żadnej elektroniki. Pistolecik, który pasuje do sprayów. Zobaczcie. Ustawiamy sobie dyszą do przodu, wiadomo. Tylko wpychamy to do szprajka, ciach i już mamy, tak jakby można powiedzieć, pistolecik do malowania. Pójdziemy na dwór, zrobimy taki szybki teścik, tylko psikniemy, jak to działa. No to idziemy na dwór. No to jesteśmy na dworze. Zobaczcie. Naciskamy i se dmucha. Nasz element przykładowy. I z daleka, żeby nie porobić zacieków. I malowanie jednym słowem jest bajeczka. Prosty przyrząd za parę złotych, może i z piętnaście złotych, a, a tak ułatwia życie. No to na razie.